Ale jak uwalniać swój potencjał? Jak my, młodzi ludzie, którzy mamy po 20 lat, 22, możemy odkryć swój potencjał? Moim zdaniem powinniśmy doświadczać. Powinniśmy brać się za wszystko, co jest możliwe. Powinniśmy robić jak najwięcej rzeczy, odbębnić jak najwięcej praktyk, bywać na praktykach w różnych firmach, robić różne rzeczy, rozmawiać z różnymi ludźmi w różnych środowiskach, bo jednej osobie może pasować przebywanie w środowisku, gdzie na przykład ktoś mówi, życie jest złe, Polska jest zła, trzeba w ogóle stąd wyjeżdżać, nic tu nie można zrobić, jest ciężko, politycy źli, ludzie oszukują, jest strasznie. A drugiej osobie może odpowiadać przebywanie w otoczeniu osób, które mają takie coś, jej, cały czas ta technologia idzie do przodu, mamy więcej możliwości, możemy się lepiej właśnie zbudować własną markę, coś z reklamą w internecie zrobić. Ale życie jest super, wstajemy każdego dnia i możemy robić to, co chcemy, doświadczać. Super jest życie. Musimy doświadczyć przebywania w dwóch różnych środowiskach, żebyśmy sami odczuli, co nam bardziej pasuje. Czyli jak odkrywać ten potencjał? Moim zdaniem właśnie powinniśmy zrobić jak najwięcej rzeczy, być w różnych miejscach. Zachęcam was do tego, żebyście praktykowali. Ja zaczynałem jak każdy, myślę, mężczyzna od pracy na budowie. Ciężko było. Miałem 15 lat, próbowałem kopać wszystko. No tak się zaczynało. Potem próbowałem 2 lata robić coś w internecie, w tych kablach, tak? Ja to tak nazywam. Ale to było nudne, to mnie męczyło. Próbowałem coś w telewizji tutaj jako statysta czy epizodysta grać, ale też mi nie pasował ten klimat. Sam próbowałem nagrywać swoje filmy i to mi zaczęło coraz bardziej wychodzić. Kiedy zacząłem mówić serca do młodych osób, to zacząłem czuć, że to jest to, co chcę robić. Ale naprawdę musiałem robić wiele rzeczy, żeby to odkryć. I wypisywałem sobie po każdej pracy, co mi się podobało, jak nie chcę pracować, co mi się nie podobało. Także doświadczajmy i musimy zacząć z tym, co mamy. Wiecie co, ile ja razy wśród młodych ludzi spotykam się z takim czymś, że ja potrzebuję mieć ukończoną szkołę. Muszę mieć dokończoną szkołę, bo przecież jak, kto w ogóle będzie patrzył na kogoś bez ukończonych studiów? No, nikt mnie nie przyjmie, nic nie mogę robić. To tak jak ja bym powiedział, że najpierw muszę mieć ukończoną psychologię, nie wiem, coś, żeby móc do was mówić. Nieprawda. Młode osoby często myślą, że muszą mieć pieniądze. Skończę studia, tam będę miał jakieś pieniądze, zarobię, wtedy będę mógł pracować, myśleć nad własnym biznesem. Nie, nieprawda.
Poprzedni mówca mówił o tych szablonach z WordPressu. Oczywiście, chcesz mieć własnego bloga, ściągnij sobie darmowy szablon, nagraj, stwórz domenę za 5 zł, za 10 zł, wykup, pisz własnego bloga. Chcesz, interesujesz się kuchnią, załóżmy, otwórz sobie tego fanpage'a na Facebooku, napisz znajomym, słuchajcie, zaczynam się tym interesować, będę pisał to, co myślę na temat gotowania kuchni, jakieś może pomysły wam podrzucał. Proszę was o wyrozumiałość, chcę zobaczyć, czy ten temat mnie interesuje. Dobra, stop, stop. Nie chodzi nam o żadne firmy. Już nie mówię wam o żadnych, chociaż jeżeli jesteśmy młodzi i mamy 20 lat i rozmawiamy już na takie tematy, to warto, żebyście wiedzieli, że kierunek przedsiębiorczości jest zdecydowanie, zdecydowanie lepszy. I to mówi osoba, która by w życiu tego nie powiedziała. Naprawdę, ja to tak śmiesznie mówię, ale jeżeli mi się udało i byłem w takim bagnie, to każdemu z was powinno wyjść. Naprawdę. Więc kierunek przedsiębiorczości jak najbardziej jest okej i w nim powinniśmy się zagłębiać. I nie potrzebujemy pieniędzy na początku, bo jeżeli, tak jak powiedziałem, stop, nie chodzi nam o żadne firmy, ale nawet jeżeli chcesz iść do dobrej pracy i dostać się do dobrej pracy, to pracodawca nie patrzy na to, czy masz ukończone studia. Teraz pracodawcy potrzebują osób, które potrafią być samodzielne, mają jakąś inicjatywę, są bardziej kreatywne, coś potrafią zrobić. W takich dużych markach jak właśnie Apple czy Google, tam już dawno nie ma czegoś takiego, że wymagano jest od kandydata posiadanie ukończonych studiów. Nie ma czegoś takiego w ogóle w wymogach. Nie musisz mieć tego. I to będzie odchodziło, żebyście wiedzieli. To będzie odchodziło, więcej pracodawców nie będzie patrzyło na to, czy ty masz studia. Bardziej będzie patrzyło na to, co ty robisz, jakie masz doświadczenie. Dlatego warto chociaż się czymś wyróżnić. Interesujesz się czymś, niezależnie czym. Tą kuchnią, załóżmy, bądźmy przy tym. To zacznij coś pisać swojego, żebyś miał co pokazać, że jesteś inny, że czymś się wyróżniasz, że masz w sobie coś ciekawego. Każdy z nas to ma. Tylko poczekajcie. Wielu młodych osób, my chorujemy taką coś jak wymówkoza. To jest XXI wieku choroba, którą mamy wymówki. Mamy ciągle wymówki. Ale pytam takiej młodej osoby, co chcesz robić w życiu? A ona mówi, no nie wiem. Ja mówię, no ale poczekaj, zastanów się. Jakbyś miał tak wszystko wyrzucić, wszystkie te ograniczenia w głowie, to co byś chciał robić? No, na przykład chciałbym mieć sieć salonów kosmetycznych, spa, żeby ludzie mogli przychodzić, relaksować się po pracy, żeby byli w fajnym miejscu, jakiś zapach, masaż, relaks. No mówię, no super, świetnie. No ale zaraz ta osoba tą wizję zaraz zmarze całą, bo pyta się od razu, pyta się, ale jak to zrobić? Jak mam to zrobić? A to nas przytłacza trochę, bo kiedy masz 20 lat, masz taką wizję, chcę mieć sieć salonów na przykład spa, ale zaraz, no gdzie 20-latek, takie coś, no nie ma opcji, nie? I od razu ta wizja jest zmazywana.
Ale my powinniśmy na pierwszym kroku spytać się i bombardować setką pytań, co ja chcę robić w życiu, co mnie interesuje, co ja chcę robić, co ja chcę robić, co ja chcę robić, co ja chcę robić, non stop. Ja wypisałem listę ponad 500 marzeń tak z miejsca. No może trochę, ze 2 miesiące mi to zajęło, ale 2 miesiące... No ale to też jest dosyć, dosyć szybko. To też jest dosyć szybko. Listę 500 marzeń, co chcę mieć, co chcę robić, jaki chcę być, co chcę, co chcę, co chcę. I powinniśmy najpierw sobie wypisać taką listę, potem z tej listy na przykład 100 podpunktów zainteresowań związanych z naszą karierą i mamy już tą strategię. Ja to nazywam strategią, bo jeżeli masz uszczegółowioną wizję tego, co chcesz robić w życiu, to masz strategię, bo już wiesz mniej więcej, jak to zrobić, bo wiesz konkretnie co. Czwartą rzeczą, jaką chciałem wam przekazać, to to, żebyśmy korzystali ze wsparcia innych. Ja miałem na swojej drodze wiele osób, które dostrzegło we mnie taki młody, ambitny i chciało mi coś ciekawego powiedzieć, a ja ich odrzucałem. Mówię, ktoś dorosły mówi, świetnie, że jesteś tak ambitny, to super, że jesteś tak młodą osobą i masz tyle energii do życia, ale musisz poczekać, musisz wytrwałym być bardziej, musisz popracować, jeszcze się musisz nauczyć. Naprawdę popełniłem masę błędów. Ja w czwartej klasie technikum, w klasie maturalnej zostawiłem szkołę, bo mi palma odbiła, bo chciałem firmę otwierać. Po 3 dniach wróciłem ze skuloną głową do tej szkoły, żeby mnie przyjęli z powrotem, bo popełniłem błąd, naprawdę. I dzięki osobie dorosłej, która mi wsparła, wytłumaczyła mi tak naprawdę, co ja bym zrobił, jaką głupotę, wróciłem. Także korzystajmy z wsparcia innych, bo dzisiaj było bardzo dużo prezentacji fajnych i niech nam coś zostanie w tej głowie, bo po co ci wszyscy ludzie piszą te książki? Po co ci ludzie nagrywają filmy, robią z wywiadami? Sam zacznę robić wywiady, już robię, z młodymi ludźmi, żeby pokazać wam, że są tacy rówieśnicy jak wy i ja tak samo, jestem tak samo rówieśnikiem jak wy, że udało im się coś osiągnąć i żebyście zobaczyli, czym oni się kierowali, że u takiej młodej osoby taki trochę buntownik, bo nieustępliwość takiej osoby cechuje, która coś w młodym wieku osiągają, bo ktoś ci mówi, no nie uda ci się to, on się odwraca i to idzie i robi. Także korzystajmy z tego wsparcia. Dziękuję bardzo.